Cześć, witam Was na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj nową lalkę z serii Ever After High, a będzie to Darling Charming, czyli córka króla czarującego. Darling Charming to córka księcia z bajki. Jest ona częścią nieujawnionej jeszcze baśni, gdyż istnieje wiele opowieści na temat księżniczek w potrzebie. W konflikcie przeznaczeń opowiada się ona po stronie rebelsów, ponieważ woli ona mieć przygody zamiast być wciąż ratowaną. Darling jest młodszą siostrą bliźniaczką Dextera oraz siostrą Daringa, z których obaj są royalsami. Darling nie lubi być w opałach, więc nosi, jak widzicie, zbroję, ale o tym za chwilę. Zacznijmy od jej włosów. Są to długie, kręcone blond włosy z niebieskimi pasemkami. Na głowie Darling widnieje również diadem z różowym piórkiem. Jej makijaż jest kolorowy i pasuje do kolorów, które znajdziemy na sukience. Jak widzicie, sukienka zaczyna się naramiennikami, które są zrobione ze stali. Przypomina to trochę zbroję, ponieważ Darling nie lubi być w opałach i nie lubi być uważana za słabą księżniczkę. Poniżej mamy również srebrny pas, który również ochrania Darling. Te ozdoby możemy w każdej chwili zdjąć i naszym oczom ukaże się jej piękna sukienka. Możemy zdjąć zarówno pas, jak i naramienniki. No i naszym oczom ukazała się jej śliczna sukienka. Mamy tutaj niebieskie rękawki do łokcia, zakończone różową siateczką. Z przodu mamy srebrną część. Ciągnie się ona aż do połowy uda. No a na zewnątrz mamy taką falbankę a la baskinkę. Jest ona zrobiona z, z takiej sztywnej siateczki. No i mamy tutaj brokatowe, niebieskie i różowe wzory. Fable nosi także bransoletkę połączoną z pierścionkiem, a także srebrną torebkę, która pasuje do całości jej stroju. Dodatkowo mamy tutaj również srebrne buty, które są bardzo bogato zdobione, no i oczywiście są one na dosyć wysokim obcasie. W zestawie znajdziecie również srebrny stojak, srebrną szczotkę do włosów z logo Ever After High, a także zakładkę do książki, która po rozłożeniu staje się historią naszej bohaterki. Darling dołącza do reszty swoich przyjaciół z Ever After High. Wszystkie recenzje tych oto postaci znajdziecie na naszym kanale. Jak wiecie, Darling Charming jest siostrą Dextera i Charminga. Chodzi razem z nimi do Ever After High. Jest to nowa postać w tym serialu i razem z innymi um, lalkami, które możecie tu zobaczyć, pojawiły się w uniwersum Ever After High niedawno. Jeżeli chcielibyście mieć tą lalkę w swojej kolekcji, zapraszam Was do naszego sklepu na megadyskont kropka p l.